Cześć kochane ludziska. Kwarantanna, dzień piąty. No hej ludziska. Hmm. Jakie przemyślenia na dzisiaj? Ja dzisiaj w sumie już to opisałem. To miał ochotę, to przeczytał ten mój, ten mój post, że z tym zostań w domu, że cały świat krzyczy, że mam zostać w domu, a sami nie zostają i to dla mnie taka trochę hipokryzja, ale spoko. W sumie kurwa nie spoko i cholernie daleko od spoko. Ja dzisiaj pisałem ze swoim kolegą, że to jest okres, w którym albo zwariuję do końca, bo niektórzy twierdzą, że zwariowałem, a jeszcze uważam, że jeszcze trochę mi do zwariowania zostało, że jeszcze jakieś tam normy we mnie tkwią i albo zwariuję do końca i uwolnię się z tych norm i nie wiem, no właśnie nie wiem, co będzie wtedy. Czy wywiozą mnie do wariatkowa, albo będę gdzieś medytował na kamieniu w jakimś klasztorze buddyjskim. Eee, kurde, jakoś, nie wiem, nie powrócę chyba już do tej, do tej takiej, chyba nie ma już powrotu do takiej codziennej rzeczywistości, jakbym to nazwał, i to ktoś może odebrać to, że, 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 że określam to jak, zresztą, kurwa, po co ja to gadam, co jak co będzie odbierał. Eee, kurde, no. No dobry, dobry, dobry czas na to, żeby, żeby coś e, zmienić w tym swoim życiu. A zmiany i tak są, tylko pytanie, czy ja mam na nie zgodę, czy mam na nie niezgodę. Hmm. Dzisiaj już mam coraz większą zgodę i dzisiaj, tak jak niektórzy piszą, że to moje wszystko jest tak, jak powinno być, jest jakimś bla bla, z takim bzdur i że sobie powymyślałem. No to jest ten okres, żeby, tak jak już mówiłem, żeby to sprawdzić, czy to jest prawda, czy to jest nieprawda. Hmm. Sprawdzić. Może nawet nie sprawdzić, tylko zobaczyć, czy to jest umocowane u mnie w życiu. No, dobry czas na przemyślenie. Dwa dni nie jadłem, nie piłem wody, ale nie mam flow na to. Myślę, był jakiś może pomysł, że będzie to dłużej trwało, ale nie mam dzisiaj na to flow, żeby, żeby nie jeść i nie pić. Dzisiaj to ograniczenie, ograniczenie w umyśle, że ja jestem w tym domu, powoduje, że jakoś Nie wiem, że, że nie moco-, umocowuje się u mnie, nie wiem, żebym nie jadł i nie pił. No to był pierwszy raz tak długo nie piłem wody, bo zawsze wierzyłem w to, że trzeba pić wodę. Nawet miałem aplikację do, do o, ustawioną na to, żeby mi przypominała, kiedy mi się chce pić. <laughs> Kurwa, ja pierdolę, cały świat mi ma mówić, jak mam żyć, ten telefon mi mówić, kiedy mam pić. Ja bym nie miał własnego rozumu, ja bym nie wiedział, kiedy mi się chce pić. Ja w to zacząłem wierzyć, kurde, zacząłem wierzyć, że muszę pić odpowiednią ilość wody, bo ktoś to zmierzył, z, e, zważył. Kurde, coraz, coraz mi dalej o, od takich myślenia. No i jeszcze myślałem przed chwilą o tym, ja dużo rzeczy myślałem przed chwilą, a to już mi się po prostu zmienia. Ja dzisiaj uważam, że mój organizm doskonale wie, kiedy ma się napić wody. Mój organizm doskonale wie, kiedy ma się nażreć. Mój organizm wie, kiedy ma się napić albo się ma nie napić, kurczę. I <sighs> dzisiaj to jest jakieś takie poczucie wiary w to, że właśnie podejmuję dobre decyzje dla siebie, no. Czy się komuś to podoba, czy nie. Kurde, no. Właśnie dlaczego całe życie myślałem, żeby komuś się podobały te moje decyzje? Hmm, to jest dobre pytanie. Nie znam jeszcze odpowiedzi na to pytanie, czy już dzisiaj tak w stu procentach jestem gotowy na to, żeby kompletnie od tego odbić. Czas pokaże. Jeśli tego czasu jeszcze będę trochę miał. Trzymajcie się, ludziska. Cokolwiek myślicie i cokolwiek robicie.